Witam. W poprzednim wpisie obiecałem Ci pokazać, jak sprawdzić poprawność kodu HTML Twojej strony. Co będzie nam do tego potrzebne? Oczywiście strona, której poprawność kodu chcemy sprawdzić. Do tego połączenie z internetem oraz dowolna przeglądarka internetowa. Zatem do dzieła. Istnieje wiele serwisów udostępniających możliwość sprawdzenia, czyli inaczej zwalidowania, kodu swojej strony. Za chwilę pokażę Ci, jak skorzystać z najpopularniejszego z nich, udostępnionego przez W3C. Walidator ten znajduje się pod adresem http://walidator.w3.org. Tak wygląda ta strona. Z pewnością od razu zauważyłeś pole tekstowe z opisem adres. Na razie pominijmy pozostałe zakładki, gdyż najprawdopodobniej Twoja strona znajduje się już w internecie. Sprawdźmy zatem wspólnie, czy strona WeTestWeb.pl ma poprawny kod HTML. W tym celu wpisujemy w pole adres http wetestweb.pl i klikamy przycisk Check. Po chwili powinieneś zobaczyć taki zielony komunikat, który informuje, że strona ta pozytywnie przeszła test. W tej chwili umiesz już sprawdzić, czy Twoja strona ma poprawny kod HTML. Nie zwlekaj zatem i przetestuj swoją stronę. Na dziś to już wszystko. W następnym odcinku przyjrzymy się raportowi generowanemu przez walidator W3C. Do zobaczenia w komentarzach. Krzysztof Dróżdż, WeTestWeb.pl.